W zadaniu drugim z treści zadania wiemy, że wagi zawodników sumo w kilogramach to jest sto siedemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, mamy sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt i sto pięćdziesiąt. Czyli możemy policzyć tutaj średnią arytmetyczną, dodając wszystkie te nasze liczby i dzieląc przez ilość. Czyli będziemy dzielili przez sześć liczb. To jest równe tysiąc dwadzieścia szóstych, czyli mamy sto siedemdziesiąt kilogramów. Obliczamy wariację wag zawodników sumo. Będziemy mieli w liczniku dwa razy sto siedemdziesiąt odjąć nasza średnia, czyli sto siedemdziesiąt do drugiej, dodać sto dziewięćdziesiąt odjąć sto siedemdziesiąt do drugiej, dodać sto sześćdziesiąt odjąć sto siedemdziesiąt do drugiej, dodać sto osiemdziesiąt, odjąć sto siedemdziesiąt do potęgi drugiej, dodać sto pięćdziesiąt, odjąć sto siedemdziesiąt do potęgi drugiej i dzielimy to przez sześć. To jest równe dwa razy zero, dodać dwadzieścia do potęgi drugiej, dodać minus dziesięć do potęgi drugiej, dodać dziesięć do potęgi drugiej, dodać minus dwadzieścia do potęgi drugiej przez sześć. To jest równe zero plus czterysta, dodać sto, dodać sto i dodać czterysta. Dzielimy to przez sześć. W liczniku mamy tysiąc, w mianowniku szóstych. Możemy to skrócić na dwa, czyli mamy pięćset przez trzy i w przybliżeniu będzie to sto sześćdziesiąt sześć i siedem dziesiątych kilograma. Mamy tutaj do kwadratu, ponieważ mamy tutaj też jednostkę do kwadratu. I obliczymy odchylenie standardowe. W takim razie pod pierwiastkiem mamy pięćset trzecich, czyli to jest w przybliżeniu, możemy podać dwanaście i dziewięć dziesiątych kilograma.